Dzień dobry, dzień dobry. A jak zaczyna dzień Metin Tour? Jedni z naszych pracowników będą o tutaj w naszym biurze, aby organizować Wam wycieczki, odpowiadać na Wasze pytania i służyć Wam pomocą, a inni spędzą dzień w autokarze, tak jak my dzisiaj, na naszej wycieczce, którą Wam pokażemy. A jaka to będzie wycieczka? Zobaczycie wkrótce. Pierwszym punktem na naszej dzisiejszej wycieczce będzie meczet w Manavgacie, największy meczet na tym terenie. Dzisiaj zaczynamy od meczetu, ale na niektórych z naszych wycieczek meczet może być na początku albo na końcu. Zależy to oczywiście od różnorodności naszego programu. Meczet w Manavgacie odwiedzamy na kilku z naszych wycieczek, a to jest jedna z nich. Wiemy już, że wchodząc do meczetu obowiązują pewne zasady, między innymi ściągamy obuwie, a panie muszą się zakryć. Jeśli nie macie swoich chust czy spódnic, nic straconego. Jest takie miejsce przed meczetami, gdzie można sobie takie chusty lub spódnice wypożyczyć. Mówi się także, że meczet w Manavgacie jest jednym z piękniejszych meczetów na tym terenie.
Jednej strony, miasto nie rozwinęło się w korupkach tylko miejsca, więc jak ktoś tutaj jest z okolicy, drodzy Państwo, to można się tu na Manavgat wybrać po prostu poszwę tej jeść.
Podczas przejazdu do kolejnego punktu zachwycamy się widokami miasta, wsłuchując się w opowieści pilota wycieczki.
Ją trzeba owinąć porządnie.
A czy będąc przy wejściu do parku, gdzie znajduje się wodospad Manavgat, możemy domyślić się już, co to za wycieczka? Niekoniecznie, dlatego że na dwóch z naszych wycieczek odwiedzamy to miejsce. I w tym momencie docieramy już do parku, gdzie znajduje się słynny wodospad Manavgat. Czy wodospad robi wrażenie? Zapytamy jednego z naszych turystów. Proszę powiedzieć.
Bardzo, bardzo podoba się, bardzo przyjemny, choć nieduży, ale efektowny.
Efektowny. Dziękujemy ślicznie. Miejsce z wodospadem Manavgat to przepiękny park, w którym można podziwiać na przykład rzeźby z patyków, ryby czy koniki morskie. Spróbować przepysznych lodów z koziego mleka. Czy oddać się szaleństwu zakupów pamiątek. A jaka to wycieczka? Gdy docieramy do tego miejsca, czyli pozostałości akweduktu, możemy się już domyślać. Ponieważ mamy dwie wycieczki, czyli Side i Manavgat oraz Złoty Trójkąt, które różnią się między sobą pewnymi punktami w programie i to jest właśnie jeden z nich. Jesteśmy na wycieczce Złoty Trójkąt.
Oczywiście jak przy większości atrakcji w Turcji można spotkać różne stoiska, gdzie sprzedają rękodzieło, ale też lokalne soki. W tym momencie dostępny jest sok z granata, z pomarańczy, ale też, słuchajcie, owoc jadalny kaktusa, czyli opuncja figowa. Akurat o tej porze roku, czyli we wrześniu, można spotkać ten owoc.
Mogli w tym czasie dojechać w tym czasie takim
A cóż to za budowla? Dowiemy się za chwilkę. Niby starożytna, a jednak wciąż żywa. Odbywają się w niej między innymi takie przedstawienia. Wchodząc do tego miejsca, zdecydowanie można usłyszeć wow. Wspomniałam już, że teatr jest wciąż żywy, więc odbywają się w nim przedstawienia. Dzisiaj akurat przy okazji, gdy tutaj jesteśmy, scena wygląda tak, ale gdy przyjedziecie tutaj na naszej wycieczce, nie oczekujcie, że będzie wyglądała tak samo, ponieważ to się zmienia w zależności od przedstawienia. Natomiast jest to najlepiej zachowany teatr. Będąc w Teatrze Aspendos, warto wejść na samą górę i zostawić kogoś na dole, aby szeptem zademonstrował moc teatru. A co mamy na myśli? Na pewno podpowie Wam przewodnik na naszej wycieczce. Poszczególne punkty naszego programu mogą się różnić w zależności od kolejności realizacji. Natomiast na dzisiejszej wycieczce, posileni obiadem, ruszamy już do antycznego Side, aby spacerując pośród ruin móc podziwiać je z bliska i słuchać opowieści naszego pilota wycieczki. Jeśli ktoś z Państwa był wcześniej w Side, to na pewno zauważy to, że jest pięknie odrestaurowane i coraz bardziej przygotowane na napływ turystów. Pamiętajcie o tym, aby zabrać kapelusze, czapki albo przeciwsłoneczne parasole jak nasza.
Albo przyjść pod parasol do przewodnika.
No właśnie. A po dosłownie piętnastominutowym spacerku wśród ruin i opowieściach naszej przewodniczki, nasza grupa dociera już do centrum, gdzie będzie miała czas wolny. A co można zobaczyć tutaj? Zaraz Wam pokażemy.
W wielu miejscach w antycznym mieście Side przywitają nas takie oto szklane ulice, dlatego że cały czas odkrywane są tutaj nowe części ruin Starego Miasta i w ten sposób zabezpieczone i odkryte przed naszymi oczami. Więc możecie spacerować z takim oto widokiem. Kolejne miejsce, gdzie możecie skosztować tureckich lodów z koziego mleka. I oczywiście w drodze do portu przejść tą oto przepiękną, odrestaurowaną uliczką sklepikową, gdzie znajdziecie pamiątki i różności. Gdy w czasie wolnym już przejdziecie całą tą uliczkę w dół aż do portu, to po prawej stronie znajdziecie słynny napis Side, do którego zaraz pójdę i Wam pokażę, a na lewo ruiny świątyni Apollina. A tutaj znajduje się pomnik Ataturka. Tak wygląda słynny napis Side, oczywiście z granatem w swoim logo, na tle przepięknego widoku morza. Tak jak wspomniałam, na samym końcu, na lewo od portu, znajdują się ruiny świątyni Apollina. Zdecydowanie warto tutaj przyjść w swoim czasie wolnym, aby zobaczyć to miejsce. Ze względu na nieustający proces renowacji trwający w Side, na pewno przyjeżdżając tutaj za kilka lat zobaczycie więcej niż widzieliście wcześniej, czy nawet zobaczycie teraz. W drodze do świątyni Apollina pomiędzy restauracjami ukryty jest też taki sklepik, który swoim wyglądem zarówno zewnętrznym, jak i tym, co ma w środku, zachęca do tego, aby zakupić pamiątki. Jeśli jeszcze nie zdążyliście tego uczynić, to jak najbardziej można to zrobić w tym miejscu. A czy warto wybrać się na tą wycieczkę? Na to pytanie już musicie odpowiedzieć sobie sami. Po dzisiejszej relacji może troszkę rozjaśniliśmy, na czym ta wycieczka polega, co można na niej zobaczyć. Dwie podobne mamy wycieczki, o czym wspomniałam już wcześniej, czyli Złoty Trójkąt i Side i Manavgat. Różnią się tym, że na Złotym Trójkącie odwiedzamy Teatr Aspendos oraz ruiny akweduktu. Natomiast na Side i Manavgat odbywa się rejs statkiem. Poza tym na obu z naszych wycieczek odwiedzamy to miejsce, w którym teraz jesteśmy, czyli antyczne miasto. I tak, w jedną stronę spacerkiem, aby posłuchać opowieści przewodnika, spacerując wśród ruin, a w drugą wracamy ciufcią.
Żeby nie było, że nie jesteśmy obiektywni, zapytamy naszych turystów, co sądzą o dzisiejszej wycieczce. Drodzy Państwo, czy uważacie, że warto przyjechać na taką wycieczkę?
Tak!
Reakcja mówi sama za siebie.